Familia, pamiętacie naszą podróż do folwarku w Wąsowie? Odkrywaliśmy tam wiele nowych smaków oraz poznaliśmy kilka kulinarnych sekretów. Zadzwoniłem do moich przyjaciół z Wąsowa, a oni postanowili nakarmić samotnego Hiszpana. Zatem dzisiaj tapas! Czy tapas może być zdrowy? I co to w ogóle jest tapas? Tego dowiecie się już za chwilę. Zaczynamy! Hola, familia, dzisiaj jesteśmy w Chmielniku. To jest super miejsce, żeby dużo różnych piw próbować. Ale dla mnie to by było bez sensu, żeby mieć piwa bez tapasów. Chcecie jakieś kilka przekąski ciekawych się uczyć gotować? Tak? No to familia, a cocinar! Familia, wiecie, co to są tapasy? Bo zawsze mam taki problem w Polsce, że ludzie myślają, że tapas to jest jedno danie, nie? I to nie jest tak. Tapas mogą być wszystkie różne typów danie, tylko w małych ilościach. Familia, jak już wiecie, w Hiszpanii jest bardzo gorąco, nie? I mamy muchy, wszystko jest suche, jest dużo piasek wszędzie i to wiadomo, że już 100 lat temu, nawet więcej, dużo było więcej, nie? Wtedy wymyślili tak, że jak ci podają wina, nakrywają kawałek wędliny czy sery, albo po prostu z talerzem kawałek chleba i do tego trochę oliwki, coś. I to by było fajne, wtedy nie latały. No to familia, już wiemy, co to jest tapas. To jest pokrywka po prawie, nie? Może być wędlin, może cokolwiek. I teraz jak było tak ciepło i mamy super piwa, no to co, familia, robimy tej tapasy, ale po wielkopolsku? W tym roku było tak gorąco, że myślałem, że jestem w Hiszpanii, tylko że widziałem, że nie jestem, bo mi brakowało tej tapasy. Mam wam pokazać, jak to się robi? Wymyślałem kilka fajnych. Mamy tutaj garka, nalejemy wodę i będziemy tutaj gotować jajko na miękko. Ja wiem, że w Polsce lubicie na miękko, ale w Hiszpanii używamy bardziej na twardo i dajemy dużo do potrawy i sobie zachęcić zupę i sosy i jest super, ale dzisiaj będziemy na miękko. Mamy jajka, które były karmione z zboża ekologicznego, z folwarku z Wąsowo. Zawsze musi być zdrowo, musi być ekologiczne, familia. Pamiętajmy o tym, bardzo ważne. Dajemy z łyżką do środka, żeby nie pękało w środku, nie? Wtedy nie będę jajko gotowane. Będę zupa z gorącą wodą, z jajkami na to.
Ugotuje się. Żeby jajko było miękkie, wystarczą od 5 do 7 minut. To też zależy od temperatury jajka, temperatura wody, czy nakładamy, kiedy jest gorące, czy kiedy jest zimno, czy jajka są świeże, czy nie. Ale tutaj będą odpowiedniej temperatury, będą prawdziwe jajka, no to powinno być 5 minut. Każdy woli też inny poziom miękkości czy twardości z jajkami. No to jest inna historia. Co dalej? Mamy kapucha kisona z folwarku, wiadomo. Ło, pachnie, pachnie. I co teraz? Robimy tak, że robimy chipsy do tego. Dajemy kapuchę w gorącej patelni, czystej, bez oleju, bo tylko chcemy prażyć, żeby było chrupiące, takie chipsy. Będą bardzo fajne. Familia, wiecie, że Hiszpan na imprezie normalnie pije 20 piw? Ale tak. Bo u nas są małe butelki. Bo jak będziemy pić cały litr tego piwa czy pół, wtedy będzie ciepło bardzo szybko, nie? Bo jak stoi na słońcu. Wracając do tapasów, już kapucha prawie mamy. Widać, że sparuje wodę. Jajka miękkie. Tak, już prawie są gotowe. Familia, opowiadam wam, jakie mamy różne tapasy z jajkami. Na przykład, pamiętacie odcinek z Nowickiego przeszłego roku z tej pipirrany? Kiełbasa, jajko na twardo, pomidorek. Jeszcze na przykład faszerowane jajka. Jajka faszerowane, ziemniaki gotowane z salmorejo. Salmorejo to jest a la gazpacho, ale bardziej gęste. Mamy też majonezem faszerowanym z tuńczykiem. Mamy dużo, wiele innych typów tapasów z jajkami, ale my się już nabieramy do naszych wielkopolskich tapas. Dobra, mamy już nasze chipsy z kapuchy. Wyłączymy. Jajko mi są gotowe, bo już... Bo bulblanie nawet się słycha. Jedzenie dla nas mówi, musi się słyszeć, co oni mówią. Dajemy obok. Zaraz obieramy. Już parowały, familia, zobaczcie, jak wygląda. Już woda sparowała z kapusty, już mamy nasze chipsy, są chrupiące. Trzeba też powiedzieć, że już czuć, że są słone. Nie będziemy musieć dawać sól do tego. Jak kogoś nie będę chciał, żeby było takie słone i będę wolał dawać sól, no to trzeba tylko zamoczyć i ciskać, żeby puszczało tej soki, nie? I to tyle. No to co? Obieramy jajka. Każdy obiera inaczej, wiadomo. Uuu, gorące, jak pierniki. Obieramy.
Ja ci kręcę, ale są gorące. Nasze jajeczka są już gotowe. Będziemy robić tak, że kroimy już w środku, żeby cały sok nie będę pływało. Kroimy tak, że będę było widać, ale nie do końca. Zobaczcie. O, piękne. Teraz nakrywamy kapustą. Tutaj zwiemy koperek. Koperek z Wąsowa. Krojemy. Bo to będę dawał, żeby było świeże, nie? Danie. O, trochę więcej kapuchę. Powtarzam, że nie trzeba soli dawać, bo już kapucha, jak się ugotuje tak na parze, już czuć ten słony, nie? Smak. I teraz robimy tak, że ściągamy z tego jajeczka żółtko i polewamy na sosie. Ja. O. Familia, mamy już gotowe nasze pierwsze tapasy. Jajko na miękko, chipsy z kapusty i koperek. Mamy już nasze pierwsze tapasy gotowe, tylko brakuje nam piwo i towarzystwa. Cerveza, por favor, hombre, ven con nosotros. ¿Qué tal, señor? O, co tam masz ciekawego?
Cześć, Julek. Mam takie dobre piwo.
No to zdrowie. Salud!
Salut.
Nice. A teraz to dla ciebie. Jajeczka. Tak jest, rękoma, prawie jak Hiszpan. I co? Co myślisz?
Co to jest, Julek?
Mamy chipsy z kiszonej kapusty, mamy jajko na miękko i z koperem. Wszystko ekologiczne i fajne. Myślisz, fajnie się komponuje z piwem?
Myślę, że jest pyszne. Chętnie zabrałbym ci drugie.
No to proszę bardzo. Ja już wiem, jak smakuje. Widzicie? Jest prawdziwe papu. No to kolega już zjadł wszystkie tapasy, no to trzeba robić kolejne. Powiedz mi, co to masz tam za piwko? Co to jest za piwko?
To jest pils, polski pils zrobiony z naszego chmielu.
Waszego chmielu? Ale ten, który tutaj rośnie?
Tak. Dokładnie z takiego chmielu, który rośnie za tobą.
O, piękny.
Tak, to jest chmiel Sibilla, który jest typowo polskim chmielem i właśnie postanowiliśmy zrobić piwo, które będzie smakowało wszystkim, a nie tylko nam.
Które jest twoje ulubione piwo?
W tej chwili to.
W tej chwili to? No to zdrowie za to. Domowe, ekologiczne.
Zdrowie.
W Hiszpanii też mamy dobre piwa.
Na pewno.
Próbowałeś kiedyś?
Na pewno nie tak dobre jak to.
Jak to nie?
Na pewno nie tak dobre.
Nie wiem, nie wiem. Ale my mamy tapasy, a wy nie macie.
A my nie mamy tapasów, mamy piwo. Także zrobimy może tapas, a ja załatwię piwo.
Dobra, jestem za. Znasz Jarmusza może?
Tak, znam Jima Jarmusza.
Znasz dlaczego?
<laughs>
Jarmu to jest rodzaj kapusty, który ma dużo witamin. Można na surowo jeść, próbuj. A my prosimy trochę. Tutaj. Wiesz, że jarmu jest super, bo ma dużo witaminy i możemy znaleźć całą zimą.
Jakie witaminy?
Witaminę C i dużo wapna ma.
Piwo na pewno też ma.
O, no to tak. <laughs> Super, trzeba pić więcej piwa, co? Jak wiedzieć na przykład, że piwo jest świeże?
Czasami w piwie poczujesz taki zapach metalu, prawda? Żeby sprawdzić, czy na pewno masz rację, zrób tak.
Tak, czasami tak.
Weź piwo.
Moje?
Tak, zanurz palec. <laughs> Rozsmaruj na ręce i powąchaj. Czujesz?
No, taki miodowy czuję.
Czyli nie czujesz metalu. To piwo jest dobre.
No. Daję trochę soli do tej chipsy. Już prawie ich mamy. No, już jest. Chipsy. Teraz robimy tak. Piwo lajemy. Robimy sosu. Ło, panie, co tu się dzieje? Teraz piwo się redukuje. Chcemy robić sosu i będę jeszcze kilka rzeczy dawać. Na przykład buraka będę obierał. Mów mi trochę, jak na przykład wygląda świat piwa w Wielkopolsce.
Generalnie w Polsce od paru lat powstaje coraz więcej małych browarów, które produkują piwa, którego normalnie w sklepie nie idzie kupić.
No.
To są piwa gorzkie, wędzone, słodkie, kwaśne, miodowe, jasne, ciemne, dolnej, górnej fermentacji. W zasadzie jakikolwiek smak piwa chciałbyś wypić, tak jesteś w stanie wypić.
Aha. Powiedz mi, która jest największą różnicą między tej piwa, które mogę znaleźć w sklepie i tej piwa, które mogę znaleźć u ciebie, tej piwa regionalne?
Może część z tych piw wygląda tak samo, ale na pewno smakuje zupełnie inaczej.
Nawet i cena?
No cena niestety też jest zupełnie inna, ale wszystko idzie za jakością, prawda?
No.
Piwa.
Tak jest, ale powiedz mi, czemu te są lepsze od innych?
Są robione najczęściej ręcznie. Każdy piwowar pieczołowicie pilnuje swojej receptury, pilnuje, dba o to, żeby wszystko było tak, jak powinno.
Aha.
Nie jest to robione maszynowo i wymaga bardzo dużej ilości czasu. Stąd to wszystko.
Próbowałeś kiedyś buraka na surowo?
Pierwszy raz.
Czuć słodkości, czuć trochę ziemia, nie?
Bardzo słodki.
Taki posmak minerałów.
Ziemisty, bardzo dobry, no.
No to myślę, że będę też komponował z tym piwem. Wiadomo, że to jest wyjątkowy burak, nie? Który jest ekologiczny i od naszych kolegów z Folwarku z Wąsowa, nie?
O, super.
Myślę, że bardzo fajnie będę pasowało do tego jeszcze kompot z jabłek.
Kompot z jabłek?
Tak! Chcesz spróbować?
Chcę.
To spróbuj. Bo myślę, że będziemy mieć kolejne smaku, nie? Mamy kwaśne, mamy jeszcze słodki, ale inne smaku.
Kwaśne jabłka.
I myślę, że to bardzo pasuje do piwa, nie?
Spróbujmy.
Spróbujmy. No to na razie mamy tego tutaj. Jeszcze czekam, aż trochę redukuję tej piwa. I kroję buraki teraz. Kroję na pół. Powiedz mi, które jest twoje ulubione danie?
Danie?
Tak, jedno.
O Jezu, uwielbiam makarony.
Makarony, ale z czym?
Tak, uwielbiam makarony. Najlepiej ze śmietaną.
Ze śmietaną. I sam robisz te makarony?
Sam staram się robić. Ale ja nie jestem dobrym kucharzem.
No, pięknie. Ale każdy może być dobrym kucharzem.
Tak?
Tak. Są niektóre, które mówią, że 24 godziny człowiek jest w stanie się uczyć gotować.
To może mnie nauczysz.
No to zaczynamy od tapasów, co?
Dobra.
Chcę trochę, wiesz co to jest?
Nie, nie wiem.
Spróbuj. A może wiesz, po smaku.
Coś mi to przypomina.
To jest salwia.
Lekarstwo. Szałwia.
Dajemy tutaj, żeby było też ten trochę posmak dawał. Na pewno daje wyjątkowy smak do tego sosu. I teraz myślę, że już możemy przecinać, przygotować talerz. Ja mam taki trik, wiesz, że wyczaruję talerze.
Jaki? <laughs> Pokaż. <laughs>
No dobra, no to mamy jarmuż. Zobacz. Teraz składamy. Wiesz, musi być kolorowo, nie? Bo ludzie też się je przez oczami. Tak, też za duże. Musisz jeść. Ja też sobie jem. Dajemy trochę marchewki. Też. Więcej kolorów. Już prawie piwo mamy produkowane.
Mhm.
Nalewamy sosem. Już prawie nie ma, nie? Zredukował. No pięknie, co?
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. A teraz będziemy dekorować z liście twoje słynne chmielu. Co ty na to, mogę?
Pewnie bierz.
Tutaj. Coś innego chociaż, nie? Tak na o.
Próbowałeś kiedyś surowy?
Ale nie wiem, czy chcę. <laughs>
Czemu? Bo wtedy wszystko się najesz i nie będziesz miał piwa, nie? No to już mamy nasze tapasy gotowe. Chipsy z jarmuża, z gotowaną marchewką, surowe buraki i do tego liście z chmielu z sosem piwnym, z salwią. Spróbuj, proszę.
Jak ja mam to zjeść?
Z rękami.
Rękami.
A jak? Ale możemy robić tak, że taki, zobacz. Zróbmy tak, ja ci przygotuję.
Przygotuj, przygotuj.
O. Taki chips, zobacz. Señor, proszę. A możesz macać tutaj z sosem.
Oczywiście, spróbuję. Przytrzymaj talerz. O.
I co myślisz? Familia, na tym kończymy naszą podróż. Wielkopolskie tapas to świetny pomysł na przekąskę w przerwie meczu. Bo miłość do futbolu łączy nasze narody. Zatem smacznego i do następnego! Adios, amigos!